Cześć kochani!
Cześć!
Czy widać, że jestem niewyspana? Nie widać, bo mam maseczkę. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki luźny vlogmas. Zabieramy Was ze sobą tutaj na małe zakupy, pokażemy, co tutaj się dzieje w Jankach. Weźmiemy Was na dobre jedzenie, mamy taką nadzieję.
I na może spacer mały?
Może mały spacer. Dokładnie jeszcze nie wiemy, to będzie wszystko spontaniczne, na luzie. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Oby się podobało. Więc zaczynamy od małych, niewielkich, skromnych zakupów, a potem to już będzie się działo spontanicznie. Także zapraszamy, lajkujemy, subskrybujemy i do dzieła! Karola, do dzieła. No, czy to nie jest piękne? Taka filiżanka w gwiazdki? Chciałabym mieć. Ojej, chyba zaraz zakupię. Zakupy przedświąteczne to, słuchajcie, zawsze jest wydatek i trzeba się z tym liczyć. O, to jest kubek na herbatę.
Ja takie lubię.
Ja też.
Jakie tu świąteczne piękne rzeczy.
Piękne.
Jeszcze minus 25%.
Szaleństwo.
To jest piękne, za tobą. Są takie ładne niebieskie białe choinki z takimi zakręconymi.
O,
No.
piękne. Dziewczyny, jak myślicie, czy dobrym pomysłem jest kupienie bielizny na święta? Karola, jesteś na tak czy na nie?
Ja jestem bardzo na tak, szczególnie samej sobie na prezent.
Na bardzo na tak. Samej sobie na prezent. O, nie musimy czekać na takie prezenty. Bieliznę, słuchajcie, dziewczyny, możemy sobie kupić sami. Same. Co my tu mamy pięknego? Ja coś takiego na przykład w domu posiadam.
Ja też. A mi się podoba bardzo ta czerwona bielizna, taka świąteczna.
Przepiękna, świąteczna.
Ale zobacz, tutaj coś tam.
To jest naprawdę urocze.
Urocze. Ale ten czarny tutaj u góry, jakbyś mogła zdjąć i pokazać, bo ja tam...
Czarne u góry? Tak. Też piękne.
Okej, o. No, ale jest jeszcze jeden model, którym się przed chwilą zachwycałeś.
Dobrze, pokażemy też oczywiście. Chodźcie powoli z nami.
Są też świąteczne.
O, cudne.
A teraz pokażemy Wam najładniejsze miejsce. Wystawa inspirowana Dziadkiem do orzechów, bajką Dziadkiem do orzechów. Ci dziadkowie mają z 2,5 metra jak nic. I takimi dziadkami, pamiętacie, zachwycałyśmy się z Karolą we Flora Point. Zresztą takich dziadków w wersji mini mamy w domu. Czyż to nie wygląda uroczo?
O, ładnie wyglądasz.
O Jezu, dziękuję.
O dziwo, pomimo tej lampy z góry, to naprawdę jest ładnie. To jest dobry kącik do robienia, do nagrywania filmu.
Ciekawy. Nasz ulubiony kącik.
Tak.
Słuchajcie, witamy w ulubionym kąciku Karoli.
Tak, ja tu macham stąd.
Jeżeli słychać siorbanie w tle, szczekanie to wiadomo, siorbanie to mój syn siorbie soczek.
Szczekanie.
Bo właśnie przyznajmy się, je niezdrowego fast fooda czasami nam się zdarza.
Oj, to chyba każdemu się zdarza.
Słuchajcie, my mamy tak dużo pracy, że o gotowaniu... Łajtuniu. O gotowaniu możemy zapomnieć. Łajtuniu, nie, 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 nie. Więc zamówiłyśmy sobie na szybko jedzenie i teraz po prostu będziemy z wami pałaszować. To tak trochę nieelegancko z mojej strony, że podejmuję gościa jedzeniem, słuchajcie, na zamówienie, ale Karola jest...
<laughs> Ile my się znamy? My tu jak takiego gościa.
Na zdrowie, Łajtek. Na zdrowie, Łajtuniu. Łajtek, okichasz zaraz kamerę.
<laughs>
Więc mamy... Co my mamy? Mamy pierogi.
Tak, mamy placki ziemniaczane, jakieś burrito, tam jest krokiet jeden, dwa też placki.
Tak. Burrito, tu jeszcze co? Łajtuniu, nie, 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 po prostu nie, nie, nie. Nie. To jest nieeleganckie.
On się już nawet do mnie przymila, bo chce jedzonko.
No właśnie, bo dała Łajtkowi przysmaka Karola, więc ten. Fryty dobre. Synu, nagrywam.
To jest super.
Po prostu po teraz pierożku, słuchajcie. Skosztujemy.
Ciekawe, z czym mi się trafi.
Od razu powiemy, miałyśmy dzisiaj bardzo intensywny dzień kolejny, bo wam się wydaje, że to jest takie odgłosy w gratisie dzisiaj. Bo wam się wydaje, że to po prostu, o, tam pójdzie, coś nagra, pogada. Nie, to musi mieć ręce i nogi, żeby wam się to podobało. Ja muszę w miarę wyglądać. Dzisiaj na przykład nie wyglądam, bo spałam 5 godzin, bo jeszcze przygotowywałam tekst do podłożenia pod jakiegoś vloga. Dobre? Z mięsem się trafił. Więc słuchajcie, to jest takie wyzwanie logistyczne.
Sam też montaż, to, że musimy się spotkać.
Tak. Spotkać tu, nagrać to, jak jeszcze do tego brakuje, tu będzie nudno, a może nie. Przepraszam, wybaczcie dziewczyny, musiałam zrobić małe cięcie, bo właśnie szczekał mój pies i niemiłosiernie i piszczy tutaj, piszczy, bo coś chce. Syn w międzyczasie mu się Głośno odbiło, więc też nie wypada takich rzeczy na vlogach. W każdym razie, słuchajcie, szapoba dla wszystkich vlogerek, które co roku robią te vlogmasy, bo to jest naprawdę absolutnie wyzwanie logistyczne, przedsięwzięcie.
Ja nie sądziłam, że to będzie tyle pracy, naprawdę.
Że to będzie tyle pracy, że my w ogóle będziemy... Ty możesz jeść, Karola. Mi trochę nie wypada, ale dobra, dziewczyny, jestem taka głodna.
Ty masz?
Kapusta i grzyby.
Jak? Moje mięsko też dobre.
Oj, Tuniu, coś też ci może potem skapnie. Tylko teraz się zachowuj elegancko, póki kamera włączona. A potem możesz, wiesz. Więc słuchajcie, wyzwanie ogromne, dużo frajdy, ale ja powiem wam, jestem już zmęczona. Więc teraz będziemy miały 2-3 dni przerwy z Karolą, więc sobie odpoczniemy, bo akurat tak Karola wyjeżdża na romantyczny weekend poza Warszawę, rocznicowy, więc odpoczniemy od siebie też, chociaż się nie zmęczyłyśmy tak bardzo.
Rocznicowy.
Chyba ty tylko moimi messengerami, bo ja, słuchajcie, cały czas messengeruję z domu.
Nie.
Karola, a to, a to?
Ale z drugiej strony ja też mam wrażenie, że ja do ciebie non stop piszę.
Tak, tak, dużo do siebie piszemy.
Mhm.
Jak widać, można pracować i można się koleżankować i idzie to dosyć płynnie nam.
No bardzo. Tylu lat.
Bardzo nawet. To 7 już będzie tak.
7? Jej.
Słuchajcie, nie wypada mi raczej przy was tutaj konsumować, bo nie wiem, czy to będzie takie miłe dla was.
Ja to w ukryciu ja mi mogę powiedzieć, że dobre.
Że dobre. Więc słuchajcie, skończymy jeść i pokażemy wam jeszcze zakupy.
Mhm.
No takie małe poczyniłyśmy. Właśnie pojadłyśmy. Ulżyło nam, bo byłyśmy naprawdę głodne.
Tak, bo byłam głodna bardzo i tak już się nawet lepiej poczułam.
Prawda? Energia od razu, tylko zaraz będzie spadek. Dlatego zrobiłam sobie kawę. Słuchajcie, kawę zrobiłam sobie w kubku. Kto widział na Insta Stories, ten wie. W kubku z sobą samą, <laughs> bo taki prezent Karola mi zrobiła. I tutaj świątecznie, Suzy Life, a tutaj jak wyglądam?
Sylwestrowo.
Jak wyglądam tutaj na tym kubku, jak powiedział twój chłopak?
Jak Michael Jackson.
Jak Michael Jackson.
Nie, to wina po prostu tego zdjęcia. Znaczy te filmy, gdzie robiłam kubek, no, bo te zdjęcia są po prostu białe, no.
Troszkę przekłamane. Na co dzień wyglądam trochę lepiej. No nie szkodzi. Wybaczymy. Zrobiłyśmy małe zakupy. W ogóle ten vlog to taki, wiecie, spontan. Po prostu poszłyśmy na zakupy, coś tam pokazałyśmy.
Tak, cały dzień pokazałyśmy, co robiłyśmy, no.
Tak. Potem kupiłyśmy jedzenie, no jemy, no.
No czyli to chodzi we vlogmasach, no.
Ale chyba chodzi o to we vlogmasach, żeby, słuchajcie, było tak trochę na luzie. Bo my generalnie to takie na luzie dziewczyny jesteśmy, co do zasady. Dobra.
Nie, ja się czasami trochę spinam, ale tam troszkę czasami.
O, tak, tak, tak. Dzisiaj też się troszkę spięłaś.
Troszkę spięłam się, bo się zestresowałam. Słuchajcie, naprawdę to jest stresujące. Czy zdążę z wszystkimi <laughs> tymi vlogmasami, bo wiem, że czekacie. Niektóre z Was, ja widzę od publikacji i od razu widzę, nabijają się wyświetlenia, bo Wy rzeczywiście czekacie na te vlogi o 20. Także tak. Pokażemy, bo zrobiliśmy małe zakupy, byłyśmy tu i tam i coś poczyniłyśmy. Od czego zaczynamy?
W międzyczasie spadł śnieg.
W międzyczasie spadł śnieg i to jest piękne. Zaczniemy od...
Oczywiście pewnie na święta go nie będzie.
Na święta nie będzie. Nie, bo już dawno nie pamiętam świąt ze śniegiem.
No ja też nie pamiętam.
Niestety. Pokazujemy, bo chyba zakupy lubicie najbardziej, prawda?
Pokazujemy, pokazujemy.
Słuchajcie, jest to piżama kolejna Super Mario, ale po prostu mój syn, jak ją zobaczył, to mówi, że chce. Że chce. Taki Super Mario, słuchajcie, o taki. 43 zł w Primarku. My jesteśmy cali obklejeni w Super Mario, ale to wiecie, no wiem, że on przeszczęśliwy. Do tego słuchajcie, no bo tak wpadłyśmy i wypadłyśmy. Łajtek szuka resztek po obiedzie. No Łajtuniu, tam nic nie ma, nie oblizuj się, nie pomożemy. Do tego jeszcze mu kupiłam, o, skarpety też.
Pokaż, właśnie nie widziałam ich.
Skarpety z Super Mario.
O, jakie fajne!
Ale Łajtuniuniu, dla ciebie też coś mamy. Mamy taką muchę albo taką szmateczkę. Zaraz cię też ładnie ubierzemy.
To jest super. To jest takie piękne. Chyba to kupię dla mojego, znaczy nie mojego, moich rodziców kotka.
Zestaw dla pieska, tak. O. W krateczkę będziesz piękny, bo czeka nas fryzjer jeszcze dzisiaj, tak, tak. Łajtek chodzi mniej więcej do fryzjera tak jak ja, co 6 tygodni. Słuchajcie, i kupiłyśmy coś. Ja kupiłam jeszcze dla siebie, bo jestem bardzo ciekawa. Karola zachwalała, więc sprawdzę.
Bardzo mi. Koszulkę sobie kupiłaś?
Kupiłam sobie taką koszulkę pod spód.
A to koszulki to nie znam, ale fajne.
Nie chcesz, ale Karola zachwalała majtki, bieliznę i kupiłam sobie taką, proszę bardzo. Zobaczymy.
O, taką samą jak ja.
No tak, no odgapiłam od ciebie.
A myślałam, że kupiłaś tą zwykłą.
No i zwykłą też kupiłam i teraz wam powiem dlaczego.
O.
Tą sobie kupiłam chyba rok temu w Londynie, prawda?
Tak.
Trochę moja chyba była inna. I w każdym razie teraz tak, słuchajcie.
Taka zwykła, ta jest z taką falbanką.
Będzie porównanie, bo tę bieliznę właśnie w Primarku kupiliśmy. Ja jestem bardzo ciekawa, jak to jest. No to nieduże pieniądze, 30 zł. I teraz tak, 30 zł 3 pary.
Tutaj też.
Tam też. A tutaj, słuchajcie, w Intimissimi jedna para 30 zł. I teraz sobie podotykajmy, Karola, czy jest ogromna różnica.
Dotknij teraz tego. Słuchajcie, ja wytłumaczę się, dlaczego te majtki kupiłam. Ja pracowałam wiele lat jako modelka. I modelka zawsze musiała mieć cielistą bieliznę bezszwową. I stanik też gładki, też w kolorze cielistym. I ja już jestem, słuchajcie, tak nauczona, że najwięcej majtek, bielizny właśnie majtkowej w moich szufladach mam cielistą.
Ale ja też mam cielistą, bo to do wszystkiego pasuje.
Bo pasuje, ja często chodzę w jasnych spodniach, no to jasne beżowe spodnie, no to musi być tylko taka bielizna. No i teraz Karola, specjalistka, maca majtki. No i co? Jest różnica? Czujesz?
Te są przyjemniejsze w dotyku.
Z Primarka.
Tak. Te są trochę grubsze, a te są ciut cieńsze.
Pytanie tylko jak jakościowo, bo ja mam z Intimissimi jedną parę i czy tam dwie i super są jakościowo. A te to nawet nie pamiętam, czy gdzie one leżą.
Ja kupiłam ostatnio te i byłam z nich bardzo zadowolona.
Zobaczę.
Znaczy te kupiłam, o takie koronkowe, one są z przodu ten, a z tyłu
Bardzo ładne te są. I jak w Primarku kupujecie dziewczyny, jak tam się kiedyś wybierzecie do Warszawy albo tam rozmiar mniejsze, bo ja wzięłam eskę.
To rozmiar mniejszy, tak.
Łajtuniu, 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 bardzo cię proszę. Jak chcesz dostać jeszcze dzisiaj miskę z jedzeniem, to się zachowuj.
Ale koszulka też fajna.
Ale koszula też fajna, więc zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. Dziewczyny, napiszcie, jaką bieliznę nosicie, jakiej marki. Ja jestem bardzo ciekawa, bo mi zawsze jest za mało.
No, ale to... Nie, ja myślę, że te z Primarka ci się sprawdzą.
Vlogmas o majtkach. No tak, niekoniecznie.
<laughs>
Ale za to jest ładny łajtuniuniu.
Ojoj.
No i kto szczekał? I trzeba było szczekać, to bym nie brała na ręce. To bym nie brała na ręce. Więc teraz ja ci ładnie postawię, a ty jak elegancki chłopak będziesz się zachowywał przyzwoicie.
Super wygląda.
A, jeszcze mam paczuszkę. Słuchajcie, dostałam paczuszkę od Bartka z showroomu. I nie wiem, co tu jest, słuchajcie. Tylko zdjęłam folię i będzie efekt zaskoczenia. Ojej, brzmi, znaczy wygląda dosyć tajemniczo.
Tak, no. Ale też zachęcają.
Celbesa coś. Sianko.
Torba marki Celbes, którą znalazłeś w paczce, zadba o ciebie na spacerze po zmroku.
Na zakupy odblaskowa.
Zwiększy widoczność w ciemności, więc warto ją mieć pod ręką w czasie zimowych spacerów.
Widać Karola pod stołem, bo tam jest ciemno, że błyszczy.
O.
A.
I jest jeszcze przepis na napar imbirowy. A na kartach znajdziesz rysunki mandalek, które wpływają korzystnie na nasze zdrowie psychiczne oraz wyciszenie emocji.
Ojej. Och jejku, jakie piękne.
A tu masz przepis na...
Dziękujemy Bartku. Bartku i Celbes, dziękujemy. Jakie ładne.
Jest jeszcze coś.
I imbir jest, Karola.
A, i tu jest jeszcze o sztuce oddychania.
Kurkuma. Sztuka oddychania. Oto mi, głęboko, powoli, spokojnie.
Tak.
To ja.
Jakie piękne.
<laughs>
Cudowne. Jaki pomysł.
To jest odporność, harmonia i bezpieczeństwo.
Pięknie dziękujemy. Cudownie. Wykorzystam sobie, a co? A taki mały.
Ja ci muszę te karteczki zawsze nosić, jak się będziesz denerwować.
Jak się będę nerwować. Suzy, Suzy, Suzy.
Maluj. <laughs>
Maluj, odpręż się, oddychaj. To ja. Dobra, słuchajcie, kończymy.
Ale to ja może pokażę, bo ta torba fajnie będzie wyglądać, jak się jej zdjęcie zrobi i to powinno być widać w aparacie.
Dobrze.
Mam nadzieję, że...
Ale już kończymy, bo jak będzie za długo, to nie będziecie oglądać, będzie nudno. I jutro nie włączą. A my jesteśmy cały czas, słuchajcie, oglądajcie nas.
Nie wiem, czy to będzie widać w aparacie. Ale powinno być widać.
Ale wiem, jak widać, to jest taka odblaskowa, tak. Odblaskowa, słuchajcie, torba. A to jest akurat fajne, bo to jest naprawdę, jak idzie taki czarny człowiek <laughs> cały ubrany na czarno wieczorem, to jest to problem.
Tak.
A jak coś tam miga, to zawsze coś.
Nie widać, to prawda.
Pięknie pada śnieg, robi się coraz... Włączymy wszystkie lampki teraz, wszystkie możliwe, bo tylko część.
Pośpiewamy świąteczne piosenki.
Tak, tak, dobra, kończymy, słuchajcie, bo nie będziecie chciały oglądać dziewczyn takiego długiego vloga. I panowie też, bo tam się niektórzy pojawiają.
Będą chciały.
Myślisz? Łajtuniu, statywu się przestraszył.
O, Wojtek się przestraszył kamerę.
Łajtuniu, zachowuj się, naprawdę. Kończymy, bardzo dziękujemy. Jeżeli się podobało, dzisiaj było tak mocno spontanicznie. <laughs>
Bardzo, tak. Taki po prostu...
Po prostu vlogmas taki.
Tak.
Bez spięcia i napięcia, choć ja byłam z rana napięta, ale już mi przeszło.
Nie, ty byłaś po południu napięta.
Po południu, no i wieczorem cały czas spięta. Całujemy, kochamy, dziękujemy, subskrybujemy, kochani, subskrybujemy i lajkujemy. Zaglądajcie na nasze Instagramy. Dziękujemy. Pa!
Pa!